Siema, siema, z tej strony Hanti, a dzisiaj wreszcie nadszedł ten moment, kiedy mamy czas nagrać parę odcinków na zapas. Dlatego przygotuję dla was dzisiaj 3 odcinki, jako iż zbliża się już rok szkolny, w sumie jest już on zapasem, także nagram dzisiaj 3 odcinki, będę wrzucać je w trakcie tego tygodnia przyszłego, żeby mieć już spokój, a wam serdecznie polecam. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę dawajcie. Dzisiaj Fall Guys. Jeszcze mam dwie gierki, ale chyba wam nie zdradzę, jakie to są. Zaczynamy od Gate Crash. Nie jestem... Podoba mi się ten tor, jakoś tak... Nie wiem czemu. No chyba, że moja postać się zachowuje tak, jak się właśnie zachowuje. No nie, to jest niefart. Mogą być problemy Najmana. No, schodzisz niżej. Nie będzie chyba problemów Najmana. Mamy to, jesteśmy w drugiej rundzie. Słuchajcie, jest 8:54, a ja jeszcze muszę takie rzeczy zapamiętywać. Pełne skupienie, kawka po mojej prawej i lecimy, wygrywamy ten meczek. Dzisiaj nagrywam przy kawce, także jest power, jest moc, tak grać lubię najbardziej przy kawce właśnie, tak z rana kawusia, jakaś bułeczka, jakiś film, a potem jakiś gaming, coś w tym stylu, arbuz, pomarańcza. Granie przy kawie to jest moim zdaniem coś pięknego i tylko tak powinno się grać. Granie w coś niekoniecznie kompetytywnego, coś na relaksie, bez żadnej równowagi i sączenie kawy to jest piękna sprawa. Czekajcie, bo porzeczki, wiśnie, banan, jabłko. Tu jest. A, dobra, łatwiutko. No, ale proszę mnie nie spychać, bo jak hot dog odda, to i dorosły. Winogron, wiśnie, banan. Winogron, wiśnie, banan. Tam jest arbuz jak coś. Kurde. No ale proszę, proszę, proszę. Ja wam nic nie zrobiłem, ludzie. Ostatnia runda, czy to już łatwiej od...
Mamy rollout. Wiadomo, co się stało na ostatnim odcinku na rolloucie. Także tutaj pełne skupienie i robimy to. Pełne skupienie, Kan. No, cholera jasna. Już od razu kłopoty Najmana. Ciężary, ciężary, ale jakoś sobie damy radę. Tutaj cyk. Spokojnie, skupienie. 4 osoby już odpadły na tak wczesnym etapie gry. To jest naprawdę szoker. To nie był mój plan, dlatego byłem w takim szoku. No, Dinuś, Dinuś, ty mnie nie wkurwiaj. Dinuś, ty mnie nie wkurwiaj. To jest znowu ten Dinuś, ty. No, co za frajerzy, ty. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja to mogę. Kto ich tego nauczył? No kurwa, ten Dinuś. Ja muszę od niego uciekać, bo coś mi się zaraz stanie. No nie, znowu on. No nie, patrzcie tego typa. Dobra, ja spierdalam gdzieś indziej, bo to jest dramat jakiś. Kłopoty Najmana! Uf, uf, uf. Zrobiliśmy to. Dinuś nam nie przeszkodzi w zwycięstwie. Jest kawka, jest YouTube, musi być wygrana. Dobra, jeszcze jakaś teamówka pewnie i dopiero wtedy będzie finał. Jest nas 22. Tak, nie no, tiptoe. Ajajajajaj. Nie fajnie, jest nas 22. Myślałem, że będzie jakaś teamówka, a tutaj tiptoe. Tutaj trzeba mieć szczęście i tyle. Po prostu, szczęście. A czy ja mam tyle szczęścia, żeby to wygrać? Żeby się zakwalifikować? Nie wiem, jest to wątpliwe. No tutaj, tutaj, tutaj. No nie, no żeż. I o tym mówię. Tutaj po prostu trzeba mieć dużo szczęścia. No. No nie, no żeż, kurde. A ludzie już tam awansują zaraz.
Co tu się dzieje? Magia YouTube'a. Ja powinienem, nie wiem, nagrywać wszystko. Wszystko. 13 osób. To chyba jeszcze nie będzie finał, ale powinien być finał. Przecież już jest tyle rund, że powinien być finał. Ale 13 osób? To może ogonki. To będą ogonki na bank. Jednak niestety nie jestem taki dobry w tą grę, żeby wiedzieć, co będzie następne. Fall Mountain, 13 osób. Czy ich powaliło? Chryste panie. To jest kłopoty Najmana będą. Kłopoty Najmana. Wszystko zależy tutaj. Przycisnę się, tak? Chyba nie. Ojojoj, kłopoty Najmana to już chyba po zawodach. Chociaż jak tak patrzę, to źle to nie wygląda, ale tak czy inaczej. Nie no, ziomek jest tam o wiele szybciej. Próbowałem, próbowałem, kwiatek. Cóż cię mogę powiedzieć, nie lubię cię, typie, no. Dalej nie naprawili techników. W ogóle się dowiedziałem, że to nie jest też jakiś żaden błąd, tylko po prostu nie ma ników w tej grze naszych. To jest, kurde, szok i niedowierzanie. 4 rundy wygraliśmy, także nie wiem, pół levela wpadnie? Może nie, jednak nie. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze jeden meczek. Łyczek kawy zrobiony, można ruszyć z kolejnym meczykiem. Ta mapa, nie jestem jej wielkim fanem, tutaj moim zdaniem jest zbytnia zależność od innych ludzi, a wiemy, że gracze tej gry to jest naprawdę wielki rozstrzał wiekowy, co mnie trochę martwi. Lol. Nie, proszę, kur... Co za chłop.
Mamy to, panowie, mamy to. Mamy to. Łatwo. Bez kłopotów Najmana. Panowie, jest nas 14 osób, a my mamy finał. Co się stało? Ta gra miała jakiś w nocy update? Nie było teamówki. Dwa razy. Co to się dzieje? 14 osób to jest ciutkę dużo, moim zdaniem. Ojojoj, ojojoj. No. Ale go jebło tam. Już bym wolał chyba Hexa mieć jako finał, bo to jednak... No aha. Aha! Cóż wam mogę rzec? Dziękuję, że byliście w tym odcinku Fall Guys. Jeżeli chcecie, to oczywiście łapkujcie, komentujcie, dawajcie subskrypcji. Ja lecę nagrywać kolejne odcinki dla was. To był Hunty. Cześć!